Retrogenetyka. Kir Bułyczow. Przekład Tadeusz Gosk. Cudowny majowy dzień zakończył się niewielką, wzorcową burzą z kilkoma pięknymi błyskawicami, malowniczym blaszanym grzmotem, pięciominutową ulewą i miłą świeżością w powietrzu wypełnionym aromatem bzów. Miasto powiatowe Wielki Guslar tonęło z rozkoszą w tej świeżości i w tych zapachach. Emeryt Mikołaj Łożkin wyszedł na kędzierzawe od młodej zieleni, czyste i nawet w jakiejś mierze po wiosennemu kokieteryjne podwórze z wielką księgą w rękach. Po podwórku spacerował tęgi, łysy mężczyzna, profesor Lew Chrystoforowicz Minc, który przyjechał do spokojnego Wielkiego Guslaru dla poratowania zdrowia nadszarpniętego wytężoną działalnością naukową. Mikołaj Łożkin lubił porozmawiać z profesorem na tematy umysłowe, czasami nawet podyskutować z nim, ponieważ sam również uważał się za znawcę natury. Co pana teraz pasjonuje? Zapytał profesor. Cóż to za książkę z taką miłością tuli pan do piersi? Zafascynowała mnie antropologia, odparł Łożkin. Interesuję się problemem pochodzenia człowieka od małp. No i jak? Odkryto w tym zakresie coś nowego? Obawiam się, że nauka znalazła się w ślepym zaułku, poskarżył się Łożkin. Ludziska tyle najrozmaitszych rzeczy wykopali, ale nie dokopali się do najważniejszego, jak, gdzie i kiedy małpa przekształciła się w człowieka. Tak, ten moment jest bardzo trudno uchwycić, zgodził się z nim Minc. A może w ogóle go nie było? Musiał być, powiedział Łożkin tonem pełnym najgłębszego przekonania. To niemożliwe, aby takiego momentu nie było, bo wie pan, jak to jest? Wykopią gdzieś w Indonezji albo w innej Afryce pojedynczy prehistoryczny ząb i zaczynają się zastanawiać, kto go zgubił, człowiek czy małpa. Jeden powiada człowiek i nazywa tego człowieka, powiedzmy, preantropem. A inny zerknie na ten ząb i mówi nie, to jest ząb małpi i należy rzecz jasna do prepiteka. Wydawałoby się, że nie ma żadnej różnicy, bo i tak nikt nic nie wie. Ale chodzi o zasadę.
Minc pochylił mądrą, łysą głowę, skrzyżował ręce na krągłym brzuszku wypełniającym szczelnie marynarkę i zapytał surowym tonem: I cóż pan proponuje? Nie mam najmniejszego pojęcia, wyznał Łożkin. Trzeba by tam zajrzeć. Ale jak? Przecież wygląda na to, że podróże w czasie są niemożliwe. Brednie, żachnął się Minc. Kiedy próbowałem zbudować maszynę czasu, dotarłem do dnia wczorajszego i tam już zostałem. Niemożliwe, wykrzyknął Łożkin. Wziął pan i został. Wziąłem i zostałem, potwierdził Minc. A w jaki sposób ja pana obserwuję? Złudzenie optyczne. Co dla pana jest dzisiaj, to dla mnie wczoraj, odpowiedział zagadkowo Minc. To znaczy, że nie ma żadnej nadziei? Profesor zamyślił się głęboko i nie odpowiedział. W jakieś 3 dni później Minc spotkał Łożkina na ulicy. Słuchajcie, Łożkin, powiedział, jestem panu bardzo wdzięczny. Za co? Zdziwił się Łożkin. Za wspaniałą ideę. No cóż, odparł Łożkin, który nie odznaczał się nadmierną skromnością. Na zdrowie? Nie jestem skąpy. Odkrył pan nowy kierunek w biologii. Jaki? Zainteresował się Łożkin. Odkrył pan genetykę na odwrót. Proszę to wyjaśnić, zażądał Łożkin oficjalnym tonem. Pamięta pan naszą rozmowę o brakującym ogniwie, o pochodzeniu człowieka? Jak niby miałbym zapomnieć? A więc zapewne pamięta pan również o swym pragnieniu, by zajrzeć w mroki dziejów i odnaleźć moment przekształcenia małpy w człowieka. Pamiętam. Wtedy zacząłem się zastanawiać, czym właściwie jest życie na Ziemi. I sam sobie odpowiedziałem. Nieprzerwanym łańcuchem zmian genetycznych. Oto wśród ameb zjawił się szczęśliwy mutant, który szybciej od innych pływał w praoceanie lub też miał szerszą gębę. Ten mutant miał żarłoczne i żwawe potomstwo. Wnuk tej ameby spotkał okrutnie żarłoczną amebicę i w ten sposób uczynił kolejny krok na drodze ewolucji. W ten sposób to biegło aż do człowieka. Wyczuwa pan więź czasu. Wyczuwam, odrzekł Łożkin i dodał. W rozmowie ze mną nie musi pan uciekać się do uproszczeń.
Znakomicie. My, ludzie, aktywnie ingerujemy w ten proces. Podpatrzyliśmy, jak to robi natura i zamiast niej dokonujemy krzyżówek, przeprowadzamy dobór, tworzymy nowe odmiany pszenicy i wysokomlecznego bydła. Słowem, własnoręcznie kontynuujemy ewolucję. Kontynuujemy, zgodził się Łożkin. Ja na przykład w chwilach wolnych od innych zajęć zamierzam wyhodować szybko rosnący parkan. Gratuluję. Zawsze ma pan jakieś nowe pomysły. No więc po rozmowie z panem zacząłem się zastanawiać, czy zawsze naśladowanie natury jest słuszne. Natura jest ślepa i zna tylko jedną drogę. Naprzód, bez względu na to, czy jest dobra, czy zła. Droga naprzód jest postępowa, zauważył Łożkin. Bardzo subtelna uwaga. A co będzie, jeśli zakłócić ten porządek? Odwrócić wszystko do góry nogami? Zapytał pan, jak można by zobaczyć brakujące ogniwo. Odpowiadam, rozplątać łańcuch dziedziczności, puścić ewolucję do tyłu i zagłębiając się w historię, dotrzeć do jej źródeł. I bez tego mamy co robić, zaoponował Łożkin. A perspektywy? Zapytał profesor, mrużąc znacząco oczy i pochylając głowę. To nie są perspektywy, tylko retrospektywy, powiedział Łożkin. Wspaniale, wykrzyknął Minc. Czym posługuje się genetyka? Krzyżowaniem i doborem. Naszą nową naukę nazwiemy wobec tego retrogenetyką. Retrogenetyka posługiwać się będzie rozkrzyżowywaniem, odkrzyżowywaniem i rozbiorem. Genetyka wyhoduje nową odmianę owiec, której dotychczas nie było, natomiast retrogenetyka odmianę, której już nie ma. Naukowcy nie będą już musieli grzebać w ziemi. Wystarczy, aby paleontolog zamówił w laboratorium pierwszego neandertalczyka i po jakimś czasie spokojnie go sobie obejrzy. Słaby punkt, oświadczył Łożkin. Słaby punkt? W mojej teorii? Pański neandertalczyk żył miliony lat temu. Zamierza pan może poświęcić następny milion lat na jego ponowne wyhodowanie? Słuchajcie, Łożkin, gdybyśmy zdali się na łaskę natury, to wspaniałe odmiany pszenicy, które dzisiaj bujnie plonują na kołchozowych łanach, same by się wyhodowały za milion lat. A może w ogóle by się nie wyhodowały, gdyż nie są naturze do niczego potrzebne.
No, jeśli nawet nie milion lat, to co najmniej 1000 lat, nie dawał za wygraną Łożkin. Zanim się pański neandertalczyk urodzi, zanim spłodzi swoich przodków. Nie, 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 jeszcze raz nie, zaoponował profesor. Po co mielibyśmy realizować wszystkie pokolenia? W każdej komórce jest dokładnie zakodowana cała jej historia. Wszystko odbędzie się, drogi mój przyjacielu, na poziomie molekularnym, jak uczy członek rzeczywisty Akademii Nauk Engelhardt. No dobra, wyhoduje pan to, co było dawniej i co dalej? Jaką korzyść z tego odniesie gospodarka narodowa? Odpowiedź na swe pytanie otrzymał Łożkin w 3 miesiące później, kiedy pożółkły lipy w miejskim parku, a dzieci szkolne wróciły z kolonii. Lew Chrystoforowicz stał przy bramie i czekał na kogoś, kiedy Łożkin natknął się na niego, wracając ze sklepu z kupionym właśnie kefirem. Jak leci? Zainteresował się. Kiedy zobaczymy żywego neandertalczyka? Nie zobaczymy nigdy, uciął profesor. W ciągu ostatnich tygodni wyraźnie zmizerniał chyba od nadmiaru pracy umysłowej. Istnieją ważniejsze problemy. Jakież to? Zna pan Iwana Sidorowicza Chatę? Nie miałem przyjemności, powiedział Łożkin. To człowiek godzien najwyższego uznania, zootechnik, kierownik fermy hodowlanej w naszym miejskim gospodarstwie pomocniczym Guslarczyk. Odważny, nawet ryzykancki i niezmiernie szlachetny. Dusza nie człowiek. W tym momencie w bramę wjechał gazik, z którego wyskoczył żwawy okularnik niewielkiego wzrostu, ale wielkiej duszy. Jedziemy? Zapytał, przywitawszy się uprzednio z profesorem Mincem. Weźmiemy ze sobą Łożkina, zdecydował Minc, jako przedstawiciela opinii publicznej. Już najwyższy czas na zapoznanie tej opinii z naszymi wynikami. Czy nie za wcześnie? Zapytał Chata. Spłoszą. Nie mamy się czego lękać, bo nie musimy niczego ukrywać, powiedział dumnie Minc. Gazik po krótkiej jeździe dotarł do zabudowań fermy hodowlanej. Obok obory stała nowa, wysoka szopa. No cóż, wchodźcie, tylko załóżcie fartuchy. Chata dał fartuchy Łożkinowi i Mincowi i sam też się ubrał na biało. Łożkin poczuł kłucie w żołądku i przygotował się na niezwykłe, a może nawet straszliwe widoki, ale niczego strasznego nie zobaczył.
Pod stropem paliło się kilka silnych lamp, oświetlając statko kudłatych zwierząt żujących siano w przeciwległym kącie szopy. Łożkin przypatrzył się im uważniej. Zwierzęta były dziwne. Takich nigdy jeszcze nie widział. Były pokryte długą, rudą sierścią, miały długie nosy i grube, słupowate nogi. Na widok ludzi przestały żuć i zagapiły się na nich malutkimi czarnymi ślepkami, a potem nagle kwiknęły, ryknęły i na złamanie karku rzuciły się w stronę chaty i Minca. O mało ich nie poprzewracały, tak się łasiły i podskakiwały, a profesor wyjmował z kieszeni fartucha kostki cukru i rozdawał je zwierzakom. Co to za zwierzęta? Zapytał Łożkin spod ściany. Dlaczego ich nie znam? Nie domyślił się pan, zdziwił się chata. Mamucięta. Przecież to jasne jak słońce. Dla mnie niejasne, obraził się Łożkin, cofając się przed mamuciątkiem, które wyciągnęło do niego malutką trąbkę, domagając się w ten sposób poczęstunku. Gdzie kły? Gdzie trąby? Dlaczego mały gabaryt? Wszystko będzie, uspokoił go Minc, odciągając mamutka za krótki ogonek, aby nie napastował gościa. Wszystko im z wiekiem odrośnie. Rozumiem pańskie zdziwienie, gdyż nie stykał się pan jeszcze z młodymi przedstawicielami tego wspaniałego gatunku. Ze starymi też się nie stykałem, powiedział Łożkin. I jakoś przeżyłem bez tego, nie uskarżam się. Gdzieście ich wykopali? Czyżby się pan nie domyślał? Przecież wyhodowaliśmy je metodami retrogenetyki, rozkrzyżowywaniem i rozbiorem. Ze słonia uzyskaliśmy wspólnego przodka słoni i mamutów, bliskiego mastodontom. Potem ruszyliśmy w odwrotną stronę i wyhodowaliśmy mamuta. Tak szybko? Na poziomie molekularnym, Łożkin, na poziomie molekularnym, pod mikroskopem elektronowym, metodą rozkrzyżowywania, odkrzyżowywania i rozbioru. Rozumie pan teraz, dlaczego zrezygnowałem z niezmiernie pociągającej idei odnalezienia brakującego ogniwa i zająłem się mamutami? Nie rozumiem, powiedział Łożkin. Jesteście, towarzyszu, najwidoczniej dalecy od problemów hodowli zwierzęcej. W głosie chaty zabrzmiało współczucie. Zastanawialiście się kiedyś, co może nam dać mamut? Nie zastanawiałem się. Nigdy nie miałem mamuta.
Mamut daje nam sierść, daje nam pożywne mięso, wysokokaloryczne mleko i nawet mamucią kość. Ale najważniejsze, wykrzyknął Minc, że daje się hodować bezstanowiskowo. Okrągły rok pod gołym niebem. Nie potrzebuje ani ocieplanych obór, ani specjalnej paszy. Niech pan przy tym pomyśli o trudno dostępnych regionach dalekiej północy, gdzie mamut może stać się niezastąpionym zwierzęciem wierzchowym i jucznym dla geologów i topografów. Minęły jeszcze 3 miesiące. Pewnego dnia pod dom numer 16 na ulicy Puszkina, gdzie mieszkał Lew Chrystoforowicz Minc, zajechała szarawa Wołga, z której wysiadł nienatrętnej powierzchowności mężczyzna w średnim wieku ubrany w bułgarski kożuszek. Wyjął z ust fajkę, zerknął pobłażliwie na skromne podwórko, poprawił okulary w masywnej oprawie i zatrzymał wzrok na Ksenii Udałowej, która właśnie rozwieszała pranie. Przepraszam bardzo, obywatelko, powiedział. Jeśli nie wprowadzono mnie w błąd? Pewnie dziennikarz, zapytała Ksenia. Właśnie. Z Moskwy. A skąd pani wie? Jak to skąd? Zdziwiła się Ksenia. Pan jest 18. w tym tygodniu. Proszę wejść na pierwsze piętro, drzwi otwarte. Lew Chrystoforowicz wypoczywa. Wdrapując się po skrzypiących schodach do skromnej siedziby wielkiego profesora, dziennikarz mamrotał pod nosem. Szarlataneria, oczywista szarlataneria. Wprowadzanie w błąd opinii publicznej. Proszę! Rozległ się zza drzwi głos profesora Minca, który właśnie odpoczywał, to znaczy czytał miesięcznik popularno-naukowy, słuchał dziennika radiowego, oglądał telewizyjną transmisję meczu hokejowego, prasował spodnie i rozmyślał. Jestem dziennikarzem z Moskwy, powiedział gość, podając mu legitymację prasową. To pan tu hoduje mamuty? Dziennikarz z Moskwy powiedział to takim tonem, jakby zamierzał wykrzyknąć: to pan za nos wodzi opinię publiczną. Mamuty również, odparł skromnie profesor, wsłuchując się w wieści z Canberry i zachwycając się kunsztem najlepszego hokeisty sezonu Jakuszewa. Metodami... Dziennikarz wydobył notes z zamszowej kieszeni. Genetyki? Ufający w życzliwość ludzką Minc nie dostrzegł ironii w jego głosie. Istotnie, powiedział i nabrał wody w usta ze szklanki, żeby skropić spodnie. Ma pan jakieś wyniki? Minc przesunął rozpalonym żelazkiem po kancie spodni i zniknął w kłębach pary.
Coś z tym jednak trzeba będzie zrobić, powiedział, mając na myśli spodnie i sytuację w Australii. A jednak, nalegał dziennikarz, może mógłbym obejrzeć pańskie mamuty? Dlaczego nie? Pasą się gdzieś na polach, wygrzebują paszę spod śniegu. Jasne. A potrafi pan wyhodować jeszcze jakieś inne zwierzęta? Gdy będzie pan nad rzeczką, proszę zerknąć do przerębla, gdzie pływają brontozaury. Latem zamierzamy wysłać je do Azji Środkowej. Przydadzą się tam do czyszczenia instalacji irygacyjnych. W tym momencie w okno zapukało długim, zębatym dziobem jakieś paskudztwo. Paskudztwo miało błoniaste skrzydła niczym nietoperz i wrzasnęło tak, że zabrzęczały szyby w oknach i lufcik otworzył się z trzaskiem. Niemożliwe, powiedział dziennikarz, odskakując pod ścianę. Co to jest? Mamut? Mamut? Nie, to jest Tomek. Tomek pterodaktyl. Kiedyś dorośnie, rozwinie skrzydła na całe 8 metrów. Minc wyciągnął spod stołu kartonowe pudełko filetów z makreli, podszedł do lufcika i rzucił filety do rozjawionego dzioba paskudztwa. Pterodaktyl złapał pudełko i połknął nawet nie rozpakowując. Po co panu pterodaktyl? Zapytał dziennikarz. Nadaje się tylko do straszenia ludzi. Nie był już nastrojony tak sceptycznie jak w pierwszej chwili. Jak to po co? Pterodaktyle są nam po prostu niezbędne. Z ich skrzydeł będziemy produkować płaszcze przeciwdeszczowe, spadochrony, no i oczywiście parasole. W dodatku nauczymy je pasania owiec i ochrony stad przed wilkami. Przed wilkami, powiada pan. No tak, oczywiście. Dziennikarz zaprzestał indagacji i wkrótce wyszedł. Całkiem możliwe, że to jednak w pewnym stopniu nie jest szarlataneria, myślał, kierując się do swojego samochodu. Ale generalnie rzecz ujmując, mamy tu do czynienia z szarlatanerią. Przez cały dzień jeździł po mieście, obserwując z daleka igraszki młodych mamutów, krzywiąc się boleśnie, gdy padał na niego cień pterodaktyla przelatującego nad nim i wzdrygając się na głos ryku niedźwiadka jaskiniowego. Nie, to nie jest szarlataneria, powtarzał uparcie, ale pod pewnymi względami coś znacznie gorszego niż szarlataneria.
Wiosną w czasopiśmie zatrudniającym owego dziennikarza ukazał się artykuł pod surowym tytułem Owoce lekkomyślności. Nie ma najmniejszego sensu streszczać wszystkich obaw i inwektyw gościa profesora Minca, który przestrzegał, że nowe zwierzęta zakłócą i tak już zachwianą równowagę ekologiczną, że niedźwiedzie jaskiniowe i mamuty zagrażają bezpieczeństwu dzieci i młodzieży, a na zakończenie rozwinął apokaliptyczny obraz perspektyw retrogenetyki. Nieodpowiedzialność prowincjonalnego naukowca i prowadzonych przez niego na pasku działaczy i hodowców guślarskich zmusza mnie do bicia na alarm. Doświadczenie, niesprawdzone uprzednio na drobnych i nieszkodliwych stworzonkach, żółkach, królikach, doprowadzi z pewnością do godnych pożałowania wyników. Gdzie mamy gwarancję, że mamuty nie zegrzą się i nie stratują zieleni miejskiej, że nie uciekną do lasu? Gdzie mamy gwarancję, że brontozaury nie wygramolą się na brzeg w poszukiwaniu nowych zbiorników wodnych? Proszę wyobrazić sobie te gady pełzające po ulicach, przewracające słupy i kioski. Jestem przekonany, że pterodaktyle zamiast paść owce i oddawać skrzydła w charakterze surowca do produkcji parasoli, zaczną polować na drób, a może nawet na owce, które miały strzec przed zakusami wilków. I wszystko skończy się tym, że na likwidację skutków nieprzemyślanego eksperymentu trzeba będzie wydatkować przeznaczone na co innego fundusze państwowe i zmobilizować do tej akcji masy pracujące miast i wsi. Artykuł trafił do rąk profesora Minca dopiero latem. Czytając go, Lew Chrystoforowicz uśmiechnął się tylko, a potem zabrał czasopismo na otwarcie wystawy międzyrejonowej. Ośrodkiem wystawy, jak zresztą należało oczekiwać, stał się pawilon Retrogenetyka. Właśnie tam spieszyli ludzie ze wszystkich stron z innych miast, obwodów i państw. Przecisnąwszy się przez międzynarodowy tłum do pawilonu, profesor Minc znalazł się przy wybiegu z mamutami. Było bardzo upalnie i dlatego mamuty zostały ostrzyżone na zapałkę, dzięki czemu przypominały muskularne psy rasy Airedale Terrier. Niektórym już zaczęły wyrzynać się kły. Pterodaktyle siedziały im na grzbietach i wydziobywały pasożyty. W okrągłym basenie pośrodku pawilonu pływały dwa brontozaury. Od czasu do czasu unosiły się ciężko na tylnych łapach i przyciskając przednie do błyszczących piersi, wyżebrywały od zwiedzających pierożki z serem. Jeśli któryś ze zwiedzających nie miał pierożka, to rzucał pięciokopiejkówkę.
Tam właśnie, między wybiegiem a basenem, Minc spotkał Łożkina i Chatę. Natychmiast też przeczytał im sceptyczny artykuł. Śmieli się z niego nie tylko ludzie. Zataczały się ze śmiechu brontozaury, trąbiły mamuty, a jeden z pterodaktyli zaczął tak rżeć, że nie mógł zamknąć paszczęki, zanim nie przybiegł dozorca i nie dał wesołkowi w dziób drewnianym młotkiem. Czyżby, powiedział profesor, kiedy wszyscy jako tako zdołali się uspokoić, ten naiwny człowiek przypuszczał, że moglibyśmy hodować wymarłe potwory, nie zaszczepiwszy im przed tym genetycznej miłości i szacunku dla człowieka? Nigdy, powiedział twardo emeryt Łożkin. W żadnym razie. Pterodaktyl, wciąż jeszcze trzęsąc się ze śmiechu, podszedł do profesora, który poczęstował go cukierkiem. Malutkie dzieci jeździły po kolei wierzchem na mamutach, podkładając sobie poduszki pod pupcie, żeby nie pokłuć się o krótką sierść. Brontozaury zbierały monety z dna basenu i uczciwie oddawały je dozorcy. A na uboczu popiskiwał niedźwiedź jaskiniowy, którego od rana nikt nie pogłaskał. Tego samego dnia stołecznego dziennikarza, pechowego proroka, omal na śmierć nie zagryzła jego własna syjamska kotka, ukochane zwierzątko domowe.